Polsat Music.
Dwóch szybkich żubrów nie da się przeoczyć. Zajrzyj pod kapsel lub zawleczkę, byle nie za późno. I wygraj dwa szybkie żubry. Miliony żubrów do wygrania.
Nie będzie alarmów. Nie będzie ostrzeżeń. Ten złodziej jest niewidzialny i może okradać cię właśnie teraz. Działaj, by temu zapobiec.
Osteoporoza, cichy złodziej kości, prowadzi do krytycznego osłabienia kości u co trzeciej kobiety po 50. Działaj, by temu zapobiec. Calperos, lek w kapsułkach, łatwo uwalnia wapń, wzmacniając kości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Calperos, twoja obrona przed osteoporozą.
Czy chowasz swoje włosy, bo są problematyczne? Przesuszone ukrywasz pod opaską. Rozdwojone końcówki upinasz. Zniszczone stylizacją spinasz w kucyk. Problematyczne włosy to zniszczone włosy. Dove ma na to rozwiązanie. Unikalna technologia keratyny odbudowuje włosy zniszczone od środka, więc możesz się cieszyć ich zdrowym wyglądem. Odżywione i piękne włosy. Odbuduj zniszczone włosy. Dove Intensive Repair.
To co, oglądamy film czy serial?
Kubuś, jak obejrzysz film, toś przepot, ale jak obejrzysz serial, to ci powiem, masz dwa wyjścia. Albo obejrzysz cały, albo obejrzysz po odcinku. Jak obejrzysz cały, toś przepot, ale jak obejrzysz po odcinku, to ci powiem, że masz dwa wyjścia. Toś przepot, dwa wyjścia. Kubuś.
A już myśmy dawno coś obejrzeli.
Ale jakbyśmy, Kubuś, dawno obejrzeli, to byś dawno, Kubuś, przepot.
Masz abonament w Play? Włącz w aplikacji Play24 Amazon Prime Video na 6 miesięcy od Play. Play. Największa sieć komórkowa w Polsce.
Play.
Szybkość ma ogromne znaczenie w mojej pracy. Kiedy zdarzy się awaryjna sytuacja, nie ma czasu na ból. Dlatego natychmiast wzywam RR-kę. Ibuprom RR sprawdziłem w wielu awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po bóle pooperacyjne. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Ibuprom RR. Na ratunek w bólu.
Oto bardzo naukowy eksperyment, który pokaże, o ile łatwiejsze jest zmywanie dzięki Fairy z formułą pogromca tłuszczu. Nawet przy takim brudzie. Gotowi na wstrząsający rezultat? Shake it! Rewolucyjna formuła Fairy pogromca tłuszczu. Szybko, łatwo i bez śladu tłuszczu. Fairy, tłuszcz będzie wstrząśnięty.
Razem Wielkanoc smakuje najlepiej.
Nuestro cerebro se hundía como no lo había hecho nunca. Y con él, todos nosotros.
Soy Gandía. He conseguido liberarme.
Estáis solos.
Polsat Music.